Try to hit me where it hurts, and I keep pushing you down. And maybe hope's a dangerous thing. I'm broken in the end. You don't divide, you are the
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, witam was w pierwszym odcinku z serii Harry Potter i Zakon Feniksa. Pozwólcie mi, że ja te wszystkie filmiki tutaj przewinę, bo one są zbędne. Moi mili, jak sami zresztą zauważyliście, zaczynamy Harry Potter i Zakon Feniksa, a nie na przykład Harry'ego Pottera i Więzień Azkabanu ostatni odcinek, czy też Harry Potter i Czara Ognia. Facebookowi wiedzą, na Facebooka was zapraszam, linka powinien wam się chyba już się wam gdzieś tam wyświetlił na górze, ewentualnie do podpisu zapraszam, bo tam są wszystkie informacje, jakie wam wrzucam odnośnie materiałów. I jak wygląda sytuacja? Po pierwsze, ostatni odcinek Więźnia Azkabanu YouTube zdjął mi za prawa autorskie, Warner Bros. Się przyczepił. Wszystko byłoby ok, ja bym wam to wrzucił, tylko że najgorsze jest, jak prawa autorskie zostają nałożone po przesłaniu filmu i to grubo po przesłaniu filmu, jak film już jest opublikowany i czeka na opublikowanie. A jakimś magicznym cudem mniej więcej po godzinie 2 od momentu przesłania, przesłał mi się akurat w dzień, więc ja tutaj na kompie wszystko robiłem i ja mówię, dobra, przesłał się, to ja już sobie robię porządek na nowe nagrywania, wywaliłem wszystko, skasowałem w piździec i bam! Dostajesz maila, że twój film został zgłoszony przez Warner Bros. Dziękuję, film jest zablokowany, ja nie mam go możliwości ściągnąć, nie mam możliwości nic z nim zrobienia. Więc niestety ten odcinek przepadł i go nie będzie. No, powiem wam tylko tyle, że wszystkie egzaminy zaliczyłem na maksa, kart nie uzyskałem. Wszystkich brakowało mi jednej z tej pierwszej górnej, może nie pamiętam jakie to były karty, no i oczywiście wszystkich kart złotych. Ale wszystkie egzaminy poszły na 100%, więc tragedii nie było. Dlaczego nie ma czary ognia? No właśnie, czara ognia się strasznie, ponieważ gra, jak dla mnie osobiście, nie wiem czy tak jest naprawdę, ale takie są moje przypuszczenia, że to jest po prostu sportowana gra z konsoli na peceta, który w ogóle nie wyszło, bo po pierwsze gra ma tryb, który mi się cholernie nie podoba, czyli tryb łączenia, że idziemy sobie trójką bohaterów, w dodatku nie możemy zwiedzać Hogwartu, zadania są straszne, głupie i nie będzie tego nigdy w ogóle. Chcecie? Śmiało obejrzyjcie sobie u innych tą czarę ognia. Ja niestety tego nie nagram, bo szkoda mi po prostu czasu i moich nerwów, bo ja już przy nagrywaniu pierwszego odcinka dla was miałem problem. Problem z padem, problem z klawiaturą, akurat grałem na padzie, bo było mi po prostu wygodniej, ale miałem problem totalny z niektórymi rzeczami, więc stwierdziłem, odpada to, sorry, zresztą zauważyłem, że to się nie cieszyło dużą popularnością, a wy Facebookowi powiedzieliście, że może być. Teraz tak, słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, dobra, zaczniemy sobie nową grę. Ja mam tylko wielką nadzieję, że nie będzie, no jednak.
Och, włączmy to, grafikę nic nie będę zmieniać, robię dalej. Właśnie. Ech. I tu jest problem, bo w sytuacji, w której zmieniam rozdzielczość, znaczy robię dalej, pieprzy mi się gra, a więc ja po prostu włączę nagrywanie w momencie, kiedy... No tak, tylko że to będzie kilka takich momentów. No nic, coś wymyślę. Okej, moi drodzy, dobra, słuchajcie, jesteśmy w momencie, w którym już wybrałem to, co było w menu. Niestety gra ma to do siebie, że w momencie niektórych punktów wyboru czy czegoś ona się po prostu wyłącza i jakby włącza, jeżeli chodzi o monitor. Przez co Fraps niestety szaleje, a gra momentalnie dostaje crasha po prostu. Nie wiem, dlaczego tak jest. Oprócz tego zauważyłem, że gra ma taki mały mankament. Ja pamiętam, że wtedy jak grałem, to też był to problem. Mianowicie teraz powinniście go zauważyć.
Znowu daliście wycisk słabszemu? Przynajmniej nie krzyczę przez sen.
Są takie jakby lagi grafiki lekkie, więc nie wiem, jak to będzie.
Zostaw Cedrika, bu. Ale o czym ty mówisz?
Ja, słuchajcie, nagrywałem to też Bandicamem wcześniej w 60 FPS-ach, ale tam był problem z desynchronizacją dźwięku. Teraz nagrywam Frapsem i we Frapsie nigdy nie było problemów z desynchronizacją.
Co robisz? Nic nie robię.
Więc jeżeli jakakolwiek desynchronizacja odpadnie, to musicie mi wybaczyć.
O nie. Zrób coś!
My i tak przejdziemy sobie tylko...
Expecto patronum!
My i tak, słuchajcie, przejdziemy sobie tylko i wyłącznie motyw, gdzie obczaimy wszystkie zaklęcia i dostaniemy się do Hogwartu. Dalej nie będę kombinować, bo chcę zobaczyć po prostu, jak to wyjdzie i najprawdopodobniej chyba będę to po prostu nagrywać Frapsem, bo żeby mieć pewność, że się dobrze nagra.
Expecto patronum!
Że co zagrożenie dla czarodziejów? To była samoobrona! Witaj, Harry. Więc zakonowi udało się bezpiecznie ciebie sprowadzić.
Jak tylko się spakował. To na razie, Harry.
Ta, dzięki, Tonks.
Witam na Grimmauld Place numer 12, w siedzibie Zakonu Feniksa.
Jakiego zakonu?
To tajne stowarzyszenie tych, którzy walczyli z Voldemortem. Oprowadzę cię.
Dzięki.
Co porabiałeś?
Nic nie robiłem. To wy się dobrze bawiliście w siedzibie zakonu.
Nic nadzwyczajnego. Głównie pomagamy mamie sprzątać.
Pani Weasley lubi, gdy jest...
Jak widzicie
Pomógłbyś mi? Mam przesunąć wszystko pod ścianę, żeby mama mogła posprzątać podłogę.
również dubbing, jak i postaci są no, z filmu właściwie.
W porządku, Harry. Już nie jesteś u Dursleyów. Możesz używać magii.
Nieprawda.
Polecam ci Accio i Depulso.
Nie mogę używać magii, będąc poza szkołą.
Przydatne, ale jeszcze tego nie umiem.
Jak to kłamie.
Rób to, co ja.
Najpierw poćwiczmy Aksjo. Wykorzystam to krzesło, żeby pokazać jak. Najpierw musisz wycelować w krzesło. Następnie ruszaj różdżką jak ja i powiedz Aksjo. Aksjo!
Dobra, to nie jest żaden problem.
Aksjo!
To jest to. Pokaż mi jeszcze raz. Wspaniale. Teraz tylko pokaż jeszcze raz Ginny.
To powinno pomóc. Może zdążę przed podwieczorkiem.
Aksjo jest świetne do przyciągania obiektów. Do odpychania użyj Depulso. Wyceluj różdżką, zrób tak i powiedz Depulso.
Jak widzicie tutaj również w tej części właściwie wszystko jest
Depulso!
Depulso!
jakby bardziej nastawione na gestykulację myszą.
To jest to! Dobrze jest porzucać trochę zaklęć dla odmiany.
Mi się to akurat osobiście bardzo podobało.
Depulso.
Ja się już nie mogę doczekać klubu Eliksiru, bo wiem, że w tej części on właśnie jest.
Więc mamy przenieść wszystkie przedmioty z tego miejsca tam?
I zawsze miałem z tym, nie, sorry, Boże, nie w tej części, do następnej w Książę Półkrwi.
Zgadza się.
Sorry. Pomyliły mi się części, ja już żyję następną, bo to był klub Eliksiru, który ja pamiętam zawsze lubiłem. Tak mi się fajnie nim bawiło. Dobra, chyba się udało.
Dzięki. Może mama przestanie gderać.
Widziałaś Rona lub Hermionę?
Mama zagoniła wszystkich do pracy. Gdzieś tu muszą być.
Znajdźmy ich.
Na razie, Ginny.
See you.
Jak wakacje?
Na pewno miałaś fajniej niż ja u Dursleyów.
Dumbledore zabronił nam pisać. Uznał, że tak będzie lepiej. Wściekł się, gdy usłyszał o dementorach.
Gdybym nie był uziemiony u Dursleyów, może to by się nie stało.
Hermiono, tobie Molly też wymyśliła jakąś pracę?
Mam to naprawić.
Wszyscy ci pomożemy. Do tego zadania przyda się reparo. Patrz i ucz się. Celuj w tę zepsutą rzecz i poruszasz różdżką jak ja i mówisz reparo. Reparo.
Reparo!
Świetnie. Naprawmy kolejną rzecz. Dobrze.
Easy peasy idzie.
Ta dziura wygląda lepiej niż kiedykolwiek wcześniej.
Naprawione talerze.
Posprzątajmy tutaj.
Dobra. Aha, można przewijać niektóre dialogi, fajnie.
Pozwól, że ci pomogę.
No to pomóż. Będę dźwięczny. Tutaj mamy jeszcze jeden kredens.
Daj, pomogę ci.
Widzę, że mamy 3 kredensy i chyba talerze, ale talerze to może zostawmy Hermionie. A, to jeszcze musimy naprawić.
Ależ tu bałagan. Może stworek nie daje rady.
Stworek nie pozwoli nikomu plugawić domu ukochanej pani.
Kto to jest stworek?
Kiepska wersja skrzata. Twoi przyjaciele czekają. Znajdźmy ich.
Co z tymi dementorami? Tam miałeś być bezpieczny. Dobrze, że Lupin nauczył cię expecto patronum.
Tak, dobrze wylecieć z Hogwartu za obronę przed pocałunkiem Dementora.
Wkrótce znów będziesz w Hogwarcie.
Jeśli skończę się pakować w tym stuleciu.
Więc ci pomożemy. Wingardium Leviosa.
It's Leviosa, not Leviosa.
Zaklęcie do podnoszenia. Patrzcie uważnie. Celuj różdżką w ubrania i potem ruszaj nią tak jak ja.
To jest motyw, który najbardziej zapamiętałem z pierwszej części filmu. <laughs> It's Leviosa, not Leviosa.
Wingardium Leviosa. Teraz, gdy ubrania są w powietrzu, możemy nimi dowolnie poruszać. Aby wrzucić ubrania do kufra, przerwij zaklęcie.
Przecież kurna, nie będę ciuchów rudego <laughs> przerzucał.
Wingardium Leviosa!
A on co będzie robić? Nic pewnie.
Dobre zaklęcie.
No patrzcie, ja za niego wrzucam wszystko, a on sobie patrzy, celuje różdżką, nie wiem w co.
Nieźle, Harry.
Ja bym chciał to zabrać, nie chcę tego, tamto chcę. Mogę to zabrać? Aha, nie, czyli tutaj chyba mamy po prostu nakierowane, co możemy, a co nie. On pewnie podniesie to ostatnie. Jestem pewien.
To jest to.
No ale rzeczywiście.
Niedługo będziemy mieć to z głowy. Masz to.
Dobra, Rudy, bierz tam jeszcze twoje jedne ciuchy, ja już po tobie nie będę sprzątać. Podnieś tamto. Tam jeszcze jest koszulka, ty. Rudy. Ron. Patrzcie jaki... O tak, podnieś to sobie. Też podniosę i ci ukradnę. Ha, ha, ha. Masz, no to twoje ciuchy. <laughs> Twoje ciuchy. A może w Syriusza? Co? A, tutaj widzę, że... A nie, mogę to do siebie przyciągnąć. Syriusz. Łap. A mogę to... Jak... Dobra, nie no, nie kombinujmy, wrzućmy to po prostu do skrzyni. O, widzę, że sterowanie myszką jest troszeczkę kłopotliwe, będzie troszeczkę kłopotliwe, ale myślę, że damy radę.
Dzięki. Skąd się tyle tego bierze?
Wingardium Leviosa.
Mnie nie pytaj.
Przydatne przy przesuwaniu rzeczy i do trzymania skarpetek Rona w bezpiecznej odległości.
No na pewno.
Hermiona wyczytała, że nie mogą cię wyrzucić.
Jasne.
A co w ogóle robili tam dementorzy?
To bardzo dobre pytanie. Muszę iść na spotkanie zakonu. Zostań i pogadaj z przyjaciółmi, Harry.
Hermiona się zmaterializowała, widzę.
Ciekawe, czy jest to ważne spotkanie. Znajdźmy resztę.
Dobry wieczór.
Wszyscy na pana czekają, są tam.
Dumbledore.
To Dumbledore.
Myślisz o tym, co ja?
Aha, dobra. Oj, to może być problem z tymi filmikami, słuchajcie. O, masakra. O, no, właśnie, może to być problem. Wiecie co, ja będę musiał tą grę ogarnąć troszeczkę inaczej. Słuchajcie, na dzisiaj sobie zakończymy, bo ja widzę, że to jest problem, który no, występuje i nie wiem za bardzo, jak go rozwiązać. Ja spróbuję innym programem odpalić grę w oknie. Może odpalenie w oknie spowoduje, że no, będzie to po prostu działać troszkę lepiej. Także cóż, ja na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał. Sorry, że tak krótko, niestety. Nie moja wina. Ale na pewno to naprawię do przyszłego odcinka, także trzymajcie się i cześć.